Dzień dobry, witam serdecznie na kanale mrAkumulator. Wyjątkowy gość, Daniel z kanału KamperManiak.
KamperManiak, tak.
Tak, witam Cię serdecznie. Jest jeszcze z nami Aldona, ale zajmuje się dużo ważniejszymi rzeczami niż nagrywaniem pierdółek.
Pierdółek, tak. No może nie tyle pierdółek, bo temat, który będziemy omawiać, jest bardzo ważny.
Tak. Słuchajcie, bezpieczeństwo. Pod spodem w opisie filmu będzie link do filmu z kanału Kapitan Przyczepa, gdzie Michał bardzo dokładnie pokazał, jak przewody doprowadziły do wielkiej tragedii. Ja Wam zaraz opowiem coś więcej o tym akumulatorze, ale zapytam Daniela, bo to jest osoba, która dużo sama robi przy swoim kamperze.
Mhm.
Cały czas. Rozumiem, jak się pojawia jakiś problem, no to nie jeździsz, szukasz w Albanii, w Turcji kogoś, kto ci...
Nie, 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 nie. Często jak się pokazuje instalację kamperową, to ludzie łapią się za granicą za głowę i mówią, nie ma opcji, to trzeba jechać do swojego kraju. To jest najczęstsza odpowiedź.
Powiedz mi, kwestie elektryczne w kamperze, jak do tego podchodzisz? Też tak, jakbyś chciał połączyć dwa kabelki, tak byś te włoski zagiął i owinął izolacją?
Wiesz co, kiedyś może tak, ale odkąd podróżuję kamperem już nie, bo instalacja w kamperze jest dosyć specyficzną instalacją, która cały czas jest narażona właśnie na ruch i jeśli najmniejszego kabelka nie przymocujemy, to po kilkuset kilometrach daję sobie rękę odciąć, że on się ułamie. I teraz każde łączenie, czyli ten strategiczny punkt, dodatkowo nam to ryzyko zwiększa. No i po prostu tak nie robię, ze względu na to, że to jest dom i najgorszą rzeczą, jaką może nas spotkać, to przełamanie tego kabelka i nieświadomość tego, że jest to zrobione. Kładziemy się spać, śpimy sobie smacznie, a nagle pojawia się zapach palonych kabli. To chyba jest taka najgorsza zmora karawaningowca, że ten dom może się spalić, a co jakiś czas, może nie tak często, bo ludzie już też dość dużą uwagę na to przykładają, żeby robić te instalacje dobrze. Widzi się te zdjęcia, gdzie stało ileś kamperów koło siebie i to jeden kamper zaczyna tak jak kostka domina na następne palić, więc zagrożenie jest duże, więc lepiej do tego podejść już naprawdę rozsądnie.
Spalonych kamperów. Danielu, to zdanie, że akumulator jest najważniejszy w życiu, to możemy pominąć, bo to jest oczywiste.
<laughs> To jest oczywiste, tak.
To jest oczywiste.
Ja już od ciebie się tego nauczyłem i to jest fakt.
Pokazałem Ci przed chwilą ten akumulator.
Mhm.
Ten akumulator przyjechał do mnie od kapitana, bo tam była wymiana. Miał napięcie 12,81 V. Ja tak kontrolnie tylko sprawdziłem, czy on ma jakiś rozruch. Jeszcze miał 612 amperów, 4,2 milioma miał rezystancję wewnętrzną, poziom naładowania 100% i poziom sprawności 100%. Ten akumulator, słuchaj, był wyjęty z pożaru.
Mhm.
Spalił się fotel, paliło się wokół niego, widziałeś, no tam ten poziom uszkodzenia. Akumulator?
Ja bym powiedział, że on w ogóle nie działa, ale no, produkt dobry wynika na to.
Tak. Produkt fajny, to pomijając jakby, że produkt fajny, to wiadomo, kto to wymyślił. Ale bardziej mi chodzi o to, że akumulator przetrwał pożar, gdzie wokół niego było no, mega gorąco, był otwarty ogień i w odróżnieniu od akumulatorów litowych, które są tak dosyć bardziej narażone na te rzeczy, no litowo-żelazowo-fosforanowe, tam raczej Nie narazilibyście się na taki otwarty ogień, ale raczej na dym, bardzo mocny i żrący, nie?
Na dym.
Tutaj no, akumulator przetrwał. Jakby te ołowiaki, mimo tego, że są cięższe, są bardziej toporne, mają mimo wszystko trochę więcej zalet, bo trochę lepiej reagują na ładowania w niskich temperaturach, chociaż jest to bardzo słabe. I teraz pytanie za 6 punktów. Podłączyłem go pod Alfabata. Jak myślisz, miał jeszcze coś tej pojemności, czy nie?
Dziurę widać, jakby tam coś było w środku, jedna cela otwarta, więc 90%?
Mhm. Otwarto. No dobra. Słuchajcie, podłączyłem go pod Alfabata, obciążałem prądem, tak, prądem o natężeniu 25 amperów i on rozładowuje się przez 3 godziny 8 minut, co daje nam pojemność rezerwową 188 minut.
A masz napisane, mogę spojrzeć oczywiście.
To jest 5,82% więcej niż zadeklarowaliśmy na etykiecie, czyli nawet zaniżając, ten akumulator ma nadal 105% pojemności, a ja w zupełnie innym odcinku pokażę Wam, jaką miał pojemność po solidnym doładowaniu.
Mhm. Czyli nie uszkodziło go, sprawny.
Sprawny? Nie. Problemem jest to, że akumulator AGM potrzebuje właściwego podciśnienia i nadciśnienia. W trakcie rozładowywania takiego akumulatora AGM, tam są zawory specjalne VRLA, które powodują to, że tam ciśnienie w nim, ciśnienie w tym akumulatorze spada, przez co on jakby tak trochę zasysa się do środka.
Mhm. Mhm.
Przy ładowaniu to ciśnienie się zwiększa, on się tak troszkę rozpycha. I no niestety ten akumulator już się nie nadaje całkowicie do ponownego użytku, bo musielibyśmy go tam łatać plastikami, nie uzyskamy takiej szczelności, ale on się nam przyda na sekcję zwłok.
No, sukces zło. No, powiem, że tak, że naprawdę egzemplarz jest nietypowy, jakiś do muzeum się nadaje.
Tak. Mhm. Już nie, do muzeum to tam stoją przed nami.
Tak, no ale taki wiesz, jako coś mu się stało, ale dalej działa, nie?
Pamiętajcie teraz tak, jeżeli chodzi o przewody w waszych kamperach. Jeżeli macie pociągnąć przewód od miejsca A do miejsca B, to lepiej to jest zrobić na całej długości przewodu, nie sztukować.
Tak. Nie sztukować. I co jest ważne też, jak już sztukujemy, znaczy sztukujemy, jak wymieniamy jakiś kabel, to często ja widzę, może, nie wiem, jestem bardziej pedantyczny w kablach, ale w kamperze jest tak, że może ci wysiąść jedno urządzenie, a działać drugie. I teraz szukanie tego kabla, które doprowadza zasilanie do tego urządzenia, jest męczące, bo to jest mało miejsca, tam trzeba się dostawać, więc też warto, żeby te wiązki były posegregowane, czyli pooznaczane, co jest do czego i tutaj co na przykład zauważyliśmy, my bardzo dużo korzystamy w podróży ze względu na to, że ładujemy dużo sprzętu, że nie tylko kabel może być problemem, ale nawet taka mała ładowarka.
Pooznaczane.
Gdy zaoszczędzimy na ładowarce i kupimy taką najtańszą, to ona potrafi najpierw nam spalić bezpiecznik, wymienimy bezpiecznik, ona się zaczyna grzać i może to też doprowadzić do jakiegoś zapłonu, więc teraz tyle urządzeń, które są wożone na pokładach kamperów, też ważne jest zadbać to, czym je ładujemy, bo nawet jak zrobimy dobrze to dojście, zabezpieczymy to dojście, to może to spowodować też tam zagrożenie.
Czyli wiemy tak, przewód najlepiej takiej długości, jakiej potrzebujemy. Jeżeli łączyć, to łączyć to porządnie, albo poprzez zagniatanie, albo poprzez lutowanie, tak żeby to połączenie było trwałe. Ale pamiętajcie, że każde połączenie na przewodzie powoduje to, że w tamtym miejscu pojawia się większa rezystancja, większa oporność, w tym miejscu będzie się grzało na pewno.
Kolejną rzeczą to jest to, jak ty podchodzisz do tego. Do każdego elementu ciągniesz sobie osobno przewody, czy ciągniesz jakiś jeden gruby przewód, a potem robisz jakąś tam rozdzielnię, jakąś tam osobno.
Nie, nie, osobno. Każde gniazdko, każdy punkt do ładowania, każde wyjście jest osobno, żeby...
Masz na każdym bezpiecznik?
Tak, na każdym jest bezpiecznik, nawet taki najprostszy, ten jachtowy, który jest zamykany, on już wystarczy.
To w zupełności wystarczy. I teraz o jeszcze jednej rzeczy chciałem Cię zapytać. Jeszcze przed chwileczką pamiętałem. Jeszcze przed sekundeczką pamiętałem. Aha, o tych zakończeniach. Pamiętajcie, że jeżeli macie te wszystkie oczkowe rzeczy i zagniatacie, to dobrze jest mimo wszystko podłożyć tam podkładkę sprężynującą albo takie rzeczy, które same się kontrują, żeby po prostu nie było możliwości otwarcia, bo jeżeli cokolwiek dokręcicie do akumulatora i to się poluźni i tam będzie luz, może powstać łuk elektryczny.
Tak. Mhm.
A łuk elektryczny to jest jak spawanie. To może wywołać mnóstwo, ale to mnóstwo kłopotów. Ty miałeś kłopot z akumulatorem. Teraz, jak nagrywaliście w tym miejscu, o tutaj zamieszczę ten film, jak nagrywaliście o przełomie mało
Tak, rozruchowym. Małopolski Przełom Wisły, nazwa jest myląca, ale to jest na Lubelszczyźnie.
na Lubelszczyźnie.
Mhm.
Słuchajcie, zaraz jak pojawiła się amega w Polsce, oni mieli taką serię M7 i ja wybrałem po prostu Daniela jako osobę, która mi będzie testować ten akumulator i on był wtedy jeszcze na antymonowym plusie i na wapniowym minusie.
Tak.
Okazało się, że po 2, 3 latach, nie, 19 to po 3 latach.
Trzy lata.
Tak.
Znaczy tak, raz specyfika naszej pracy, bo często nawet nagrywając ten Małopolski Przełom, my startujemy, przejeżdżamy 5 km, znowu gasimy.
Ale to nie ma znaczenia, ja do czegoś innego nawiązywałem, że zobaczcie w ogóle, jak akumulator z twojego punktu widzenia jest istotny.
Mhm.
3 lata jeździłeś, niewiele pewnie przy nim ogarniałeś w tym akumulatorze, no i akumulator odmówił posługi.
Nie. Przyznam się z ręką.
I będąc w Polsce, no to co, udało się jakoś uratować, podjechałeś do moich znajomych w Lublinie, udało się sprawę załatwić, nie?
Tak, dziękujemy Robertowi, dziękujemy punktowi na Krochmalnej Autopartu, bo uratowali nas wtedy.
Od razu reklama tam, słuchajcie, w autoparcie, pamiętajcie, tu połowa przelewu, tu druga połowa.
Ale to nie chodzi o to, bo naprawdę akumulator został dobrany. Próbowałem go za twoją radą uratować, niestety już się nie dało, z ręką na sercu przyznaję, że nie dolewałem wody, może te stany były trochę niższe. I na środek lata ciepło, nie spodziewałem się, że może akumulator w takich warunkach wysiąść.
Nie, wiesz co, tu bardziej chodziło mi o coś innego.
No.
To była technologia antymonowa. Producent wtedy robił płytę plusową z dodatkiem antymonu, ona zużywa dużo więcej wody.
Mhm.
Teraz producent po tych wszystkich doświadczeniach, między innymi takie jak twoje, naszych klientów i tak dalej, zrobił dla nas serię akumulatorów R4, gdzie mamy zarówno plusa, jak i minusa wapniowego, grubego, odlewanego i tak dalej. Wydaje mi się, że teraz w tym zakresie nie powinno być większych kłopotów, ale Daniel jedną ważną rzecz powiedział, jak już działa, to już nie rozbiera i ten nie kombinuje, tak, nie kombinuje.
No, tak. Nie ruszam.
Także pamiętajcie, czy to jest kamper, czy to jest działka, czy to jest cokolwiek, starajcie się nie sztukować przewodów. Lepiej wydać kilka złotych więcej na kolejny przewód, dbać o połączenia, zaglądać do tych połączeń, nawet w trakcie pracy dotykać, bo ci z Was, którzy śledzą kanał, to widzieliście Wadima T4.
Jak robiliśmy tam mu główny przewód prądowy, to w międzyczasie dotknęliśmy jednego z przewodzików, który dochodził, bo w Volkswagenach ty to też masz, że do plusa pewnie jak dochodzi, to nie dochodzi jeden kabel, który idzie przez rozrusznik i alternator, tylko dochodzi taka puszka i tam jest pełno takich kabelków.
Mhm. Tak.
Jeden z nich normalnie jakbyś dotknął, to tak parzył.
Parzył.
No i okazało się, że tam po prostu już zaśniedziała ta końcówka, pokruszyła się ta miedź w środku i tak dalej. I wszystkim z Was, którzy jeżdżą starszymi kamperami, naprawdę polecam podjechać czy to do jakiegoś elektryka, czy do kogoś, kto ma pojęcie, czy nawet samemu włączyć to, niech to trochę podziała, nawet podotykać, poślinić palcem, tutaj zobaczyć, bo no, problem może być gruby później.
I nie zabierać się za coś, o czym się nie ma pojęcia, bo często jak gdzieś tam spotykamy ludzi, to nawet pojawiają się takie instalacje od światełka sobie coś pociągnę, nic się nie stanie i to, co mówisz.
Mhm.
Światełko plus ładowarka i nagle przewód nie wytrzymuje tego i się zaczyna akcja.
Mhm.
Więc czy stary, czy nowy, to jest zasada ta sama.
To jest chyba w miarę oficjalne, gdzie jedziecie już, nie? Bo to tak poszło w sieć.
Tak. Tak.
Daniel wybiera się na testy akumulatorów swojego kampera, swojego zdrowia psychicznego i również Aldony do Indii. Ja mu życzę szerokiej drogi. Oczywiście zapewniłem go, że jeżeli padnie akumulator w Indiach, znam tam prawie wszystkich z TikToka, którzy reklamują akumulatory, będziemy do nich dzwonić.
Akumulatory, tak. To, co słyszałem, to bardzo, bardzo dobrze tam jest rozwinięty rynek części zamiennych, więc być może jakiś nawet stary, który tutaj mówi, że do muzeum już, to może tam się znajduje jako do sprzedaży, <laughs> więc
Mhm. Tak, tak. Bo tak, dokładnie. Daniel, mega dzięki za lekcję i pamiętajcie, dbajcie o swój prąd, bo to, co się zdarzyło tym ludziom, było wielkie szczęście, że zdążyli zgasić ten akumulator, że udało się uniknąć największej tragedii, bo kupić nowy produkt, wymienić fotel, podkładka to jest tylko rzecz materialna.
dzięki.
No, zdrowia nie jesteście w stanie wymienić. Pamiętajcie, aby zaglądnąć na kanał Kampermaniaków, tam jest taki czerwony przycisk subskrybować, bo podróż w Indiach kamperem, słuchajcie, przez, to też można powiedzieć, przez co będziecie jechać, czy nie, tak?
Tak, Iran, Pakistan.
Przez Iran będą jechać, przez Pakistan. Ja namawiam go, żeby odwiedził Dalaj Lamę w Dharamsali, żeby go pozdrowił ode mnie.
Postaramy się tak. Będzie nam bardzo miło, jak będziecie śledzić nasze poczynania.
Tak, lajkujcie, komentujcie, koniecznie subskrybujcie. Pozdrawiamy ze Szczecina. Cześć.
Hej.